Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W Serii pięć o oznaczeniu pięćset czterdzieści i z dwa tysiące osiemnastego roku. Zapraszam. Oznaczenie pięćset czterdzieści i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności trzech litrów, trzysta czterdzieści koni mechanicznych, ośmiostopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na cztery koła X-Drive. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to czterysta siedemdziesiąt pięć Black Sapphire. Samochód wyposażony jest w adaptacyjne reflektory L E D-owe, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, aluminiowe felgi w rozmiarze osiemnastu cali, przyciemnione tylne szyby, dostęp komfortowy pozwalający nam na otworzenie bądź zamknięcie samochodu poprzez po prostu złapanie za klamkę, a ponadto system domykania drzwi. Wewnątrz mamy tapicerkę skórzaną, fotele komfortowe z pełną elektryczną regulacją oraz pamięcią ustawień. Nagłośnienie Harman Kardon. W lusterku widzimy asystenta martwego pola. Ponadto mamy tutaj również aktywny tempomat, ogrzewanie kierownicy. Kierownica jest wielofunkcyjna, skórzana, z łopatkami zmiany biegów. A przebieg naszego samochodu to siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset czternaście kilometrów. Duża nawigacja Professional, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa z podgrzewanymi fotelami z przodu i z tyłu, zawieszenie adaptacyjne oraz wyświetlacz na szybie head-up. Z tyłu natomiast wyprowadzony jest nawiew powietrza, wcześniej wspomniane ogrzewanie foteli z tyłu, dwa gniazda dwunastowoltowe do ładowania oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Bagażnik natomiast prezentuje się następująco.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.